Siemano widzowie, z tej strony Adi_Shark. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, mam nowy klan, czyli klan Shark i właśnie to jest tematem naszego odcinka, bo założyłem swój własny klan. Na razie jeszcze dodaję osoby, jest tylko ja i jedna osoba na serwerze. Ogólnie to mam perk drugi dropu klanu. Na razie też zbieram monetki. Te 5 monetek chyba to było, żeby sobie ulepszyć ilość osób w klanie. Gdyby ktoś chciał dołączyć do klanu, to w sumie będę dodawał od rankingu 1500 ranku. Dodajemy od 1500 ranku. Itemki takie no 35. No i w sumie tyle. To jakby ktoś chciał dołączyć, to zapraszam na Discorda w opisie, bo Discord to jest właśnie jedno z wymagań. Zapraszam na Discorda w opisie. I na razie z filmu dodaję za darmo, a tak na czacie to za 50 miliardów, więc to też okazja. No i jakoś to tam będziemy grali. Też ekipkę chcę ogarnąć taki ten klan. Więc to w sumie tyle. Z ostatniego odcinka wygrała ta osoba. Gratulacje, hajs masz na koncie. Właśnie przed chwilą miałem 700 miliardów prawie, ale musiałem przelać właśnie tobie hajs, mordo. Tutaj ludzie piszą, że backup all, bo w ogóle przed chwilą zlagowało serwer. Jest 900 osób na boksie. Na jednym CH jest po kilkadziesiąt osób. Mega dużo dobrych osób zginęło. Ja sobie teraz ogarniam perki, więc no mam seta pantery. I może ktoś by chciał wymienić to, co tutaj mam, czyli kuszę, runę spowolnienia trucizny, topór, baseball, dwie kości i fajerwerkę za jakąś runkę, albo za hajs, albo za fragmenty, to pisać do mnie na Discordzie. Też jest w opisie. No i w sumie dzisiaj sobie zrobimy losowanie na kość ogłuszenia. Jedyne co musicie zrobić to sub, like, wasz nick w komentarzu. O kurde, amulet 11 bilionów. Ile ta kość jest z ciekawości warta? A, jej nie ma nawet na rynku. No, nawet nie ma na rynku tej kości, więc tak zakładam coś koło pół biliona może być warta. No i w sumie to chyba tyle, co wam chciałem wytłumaczyć. Widzimy się na Discordzie, może, jakby ktoś chciał do klanu. No i narka, nie?